Udziałem, Robercie, kurtka ci spadła.
Zostaw, zostaw.
Nie zostawię.
Wrzuć, no bo to...
Portfel przeciążył.
A tam honorarium z ukrytej gry oczywiście.
Jak pojechałem pierwszy raz na kolonie letnie, no bo oczywiście gdzie dziecko z miasteczka górniczego jeździ na kolonie letnie, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza? Do Warszawy. Więc jak pojechałem na kolonię <laughs> letnie do Warszawy i wysiadłem na Centralnym, który był już sam w sobie centralny już jest szokiem, ponieważ wszyscy oglądali wtedy 40-latka i ten centralny, jak się zobaczyło, to natychmiast inżynier Karwowski przychodził na myśl. I zobaczyłem Pałac Kultury, to dopiero wtedy uwierzyłem, że on naprawdę istnieje. Przychodzi do mnie Łukasz z fantastycznym scenariuszem. Mówi, że to będzie film, który będzie robiony po angielsku. Mówi mi, że główną rolę jeszcze wtedy będzie grał William Hurt, że operatorem będzie Paweł Edelman, że scenografię robi Alan Starski. No to ja mówię, stary, w ogóle to opowiadasz mi jakąś bajkę po prostu, że takie rzeczy się nie zdarzają, a jeśli się zdarzają, to bardzo rzadko się zdarzają w Polsce, żeby taki team zebrać na planie. No i to się w pewnym momencie materializuje. Później do mnie dzwoni Łukasz i mówi, że przyjechał William i chciałby się z tobą spotkać. No więc spotykamy się z Williamem Hurtem, oscarowym aktorem, legendą absolutną, który po prostu na pierwszym spotkaniu podchodzi do mnie i mnie obejmuje, i mnie przytula i gadamy wiele godzin o różnych rzeczach. No więc ja jestem ciągle w jakimś śnie. Później jeszcze na plan przyjeżdża Aleksiej Serebriakow, wybitny rosyjski aktor, znany między innymi z Lewiatana, na przykład takiego filmu. No więc, no wiesz, no to są absolutnie rewelacyjne rzeczy. Później wchodzimy na ten plan, wszystko jest dopięte, wszystko jest przygotowane, Łukasz jest fantastycznie przygotowany, porusza się, jakby to nie był debiut, tylko jego 15. film po prostu i wszystko wie. Więc no wielka, wielka przyjemność. Jeszcze ta awaria w trakcie, no bo...
No właśnie, powiedzmy, bo jednak nie gra William Hurt.
No to może Łukasz powie, to może Łukasz, a ja jeszcze skomentuję później.
No tak, życie pisze lepsze scenariusze niż scenarzyści, to wszyscy wiemy, a na pewno bardziej zaskakujące. I u nas w filmie na początku gra William Hurt, który jest takim, znaczy w Stanach on jest guru, to my trochę tego w Europie nie wiemy. Ja też zresztą tego nie wiedziałem, dopóki go nie poznałem, powiem zupełnie szczerze. Zrobiłem listę ilość aktorów, którzy mogliby zagrać tę rolę. William był akurat pierwszy, który przeczytał scenariusz, się zgodził. I on jest niesamowitym człowiekiem, ma niesamowitą estymę, jest naprawdę mentorem dla wielu aktorów w ogóle w świecie. W momencie, kiedy on się zgodził zagrać u nas w filmie, wiele aktorów od razu się zainteresowało tym projektem, żeby po prostu w nim wystąpić. William przyjechał najpierw do Polski poznać Tutaj nas wszystkich zobaczyć Pałac Kultury. I potem zaczęły się próby, które trwały 3 tygodnie, bo ona coś takiego zazwyczaj spisuje w kontrakcie, że wymaga prób, co jest bardzo rzadkie, a jest wspaniałe naprawdę, bo jest szansa spotkania wszystkich razem i pracowania bez takiego reżimu i pośpiechu, który jest normalnie na zdjęciach, gdzie trzeba pędzić, gnać, żeby zdążyć. No i myśmy przepróbowali ten film, wydawało nam się, że wszystko wiemy o tym filmie, zaczęliśmy zdjęcia i piątego dnia zdjęciowego, to były takie zdjęcia, scena w ruinach, którą też Państwo widzieliście tutaj. Był wolny dzień. Ja się spotkałem z Pawłem Edelmanem i Alanem Starskim, bo spadł nam jakiś obiekt filmowy i okazało się, że ten nowy, który znaleźliśmy, jest dużo lepszy niż ten stary. No i tak poczuliśmy się w takich, tak się umościliśmy w tym filmie. Było nam bardzo wygodnie i wspaniale i miło. I w tym momencie dostałem telefon, że William miał wypadek po prostu, jakiś taki najbardziej irracjonalny. Połamał się, złapał kontuzję, wymagało to natychmiastowej operacji i on nie mógł zagrać w tym filmie. To był dzień zdjęciowy, gdzie byli wszyscy aktorzy i przyjechał producent mi to wszystko powiedzieć i spytał się, czy ja dam radę zrobić ten dzień, bo ten dzień jest zapłacony, mimo że, a ja mówię, no stary, ale tutaj główną <laughs> rolę gra profesor Manski, jak ja mam nakręcić dwie sceny o profesorze Manskim bez profesora Manskiego, ale usiadłem w kamperze, zebrałem się i z uśmiechem na ustach wyszedłem i pociągnąłem ten dzień zdjęciowy. I nie wiem, jak to producenci zrobili praktycznie do dzisiaj, bo to jest coś niesamowitego. Oni znaleźli bardzo szybko zastępstwo i to takie zastępstwo w postaci Billa Pullmana, bo było wiadomo, że William nie może kontynuować tego filmu. Dostałem rano telefon ze Stanów, nie wiedziałem, kto dzwoni. Zadzwonił, odbieram i gość mówi w mniej więcej w ten sposób: cześć, nazywam się Bill, ale nie Hurt, tylko Pullman. Na co ja mu odpowiedziałem: cześć, nazywam się Lucas, ale niestety nie George. I porozmawialiśmy z 45 minut i on, to jest, dlatego mówię o tym, że życie pisze lepsze trochę scenariusze niż scenarzyści, bo on po 72 godzinach, tak jak profesor Manski, znalazł się w Warszawie, kompletnie nic o niej nie wiedząc. Było minus 15, jak przyleciał, luty. On z Kalifornii przyleciał w czasie, kiedy miał urlop w ogóle, bo miał zakontraktowane już zdjęcia do następnego sezonu Sinnera, czyli Grzesznica chyba po polsku to jest, takiego serialu i on w tym czasie wolnym zdecydował się przyjechać. Także jest to niezły kozak w ogóle, bo przyjechał do dziwnego kraju w czasie, gdzie miał urlop i po prostu jest niesamowicie ciekawy Człowiekiem ciekawym innych ludzi doznań i ma jest niesamowitą odwagę ma taką, bo ja nie wiem, czy ja bym się na jego miejscu zdecydował to zrobić. Także to niesamowite jest, że życie <laughs> napisało taki scenariusz i zagrał zupełnie ktoś inny. I ktoś inny zastąpił, jeden mistrz zastąpił drugiego. Także tak jak mówię, scenariusz, życie dogoniło scenariusz, a nawet je, mam wrażenie, prześcignęło.
Najpierw nakręciłem kilka scen z Williamem Hurtem, a później nakręciłem te same sceny z Billem Pullmanem, więc w zasadzie zagrałem z oboma tymi aktorami. I to też było bardzo ciekawe doświadczenie z punktu widzenia aktora, ponieważ takie rzeczy się bardzo też rzadko zdarzają. Natomiast to, co było ciekawe, to ja wiedziałem oczywiście teoretycznie, ale w praktyce mogłem się przekonać, jak zupełnie inną energię wnosi inny aktor, jaka jest różnica, mimo że scenariusz oczywiście jest ten sam, prawda, i ta postać jest napisana, natomiast w jak różny sposób aktorzy podchodzą do swoich postaci, co tam znajdują, czego nie znajdują inni. I tak jak mówię, musiałem w ciągu tych kilku dni po prostu, że tak powiem, zrobić taki switch, znaczy zapomnieć o Williamie, z którym przeszliśmy te szereg właśnie spotkań, prób. Z Billem Pullmanem mieliśmy właściwie jedno spotkanie, takie kilkugodzinne, przeszliśmy tylko scenariusz, ale ja sobie bardzo cenię tę historię, ponieważ, tak jak mówię, to jest bezcenne doświadczenie aktorskie, które gdzieś bardzo głęboko zostaje.
Ja tylko powiem, że jedna rzecz łączyła Billa i Williama. Jak na próbach zobaczyli, jak Robert gra pijanego, to jeden i drugi wpadł w panikę i powiedział: nie, ja przy nim tego nie będę grał, bo ja nie umiem.
Nie dziwimy się zupełnie.
Polska szkoła! W sensie Bill mówił wolno, więc wszystko rozumiałem. Bill jest, wydaje się, na tyle, ile się poznaliśmy, nie specjalnie kontaktowym człowiekiem. Rzeczywiście trzeba zrozumieć fakt, że to, co już tutaj Łukasz powiedział, że on miał piekielnie trudne zadanie. Przyjeżdżał do miejsca, którego kompletnie nie znał i zgłosił akces do projektu, który po prostu pojawił się w sekundę wcześniej w jego życiu. Przyjeżdżał do reżysera, którego nie znał. Amerykanie mają coś, szczególnie filmowcy mają coś takiego, że oni muszą się poczuć, muszą zobaczyć, ponieważ cały czas twierdzą, że są najlepsi. To dopiero jak tu przyjeżdżają i widzą, jak ludzie, jak my, jak te nasze ekipy pracują, to dopiero mi się oczy otwierają. Powiem taki dla przykładu, jak przyjechali tutaj Producenci z Netflixa i zobaczyli projekty kostiumów i scenograficzne do jednego z seriali i zobaczyli, jak tutaj ludzie pracują, to dopiero im się pootwierały oczy, więc jak ci Amerykańcy tu przyjeżdżają i widzą jakość naszej pracy również, to nagle jest wszystko w porządku, to nagle jakby tworzy się relacja partnerska, nie ma nic z jakiegoś takiego wywyższania się czy jakiegoś ustawiania. I tak też było z Billem Pullmanem. Oczywiście, że on miał jakąś swoją wizję postaci i myślę, że tutaj Łukasz będzie mógł więcej powiedzieć na ten temat, bo więcej czasu z nim spędził. Natomiast jeśli chodzi o te sceny nasze, to to wyglądało wszystko w porządku. Nie, jakoś nie znajdowałem powodu, żeby jakoś specjalnie na niego krzyczeć.
Znaczy, Bill jest bardzo takim ciepłym, rodzinnym i otwartym gościem, co nie znaczy, że nie przyjechał tutaj, tak jak Robert powiedział, z jakąś swoją wizją i nie walczył o nią. Plusem było to, że te spory, które były, czy różnice jakiejś koncepcji, to dawało się je rozwiązać, bo to było fajne, bo to aktor w Stanach ma bardzo mocną pozycję w filmie, ma zupełnie inną niż w Europie. Szczególnie aktor w jakiś sposób uznany albo taki, na którym się opiera film.
Świetnie się pracuje wśród profesjonalistów, naprawdę. I to nie jest kwestia żadnego kadzenia, tylko naprawdę jeśli wiemy, jeśli się spotyka ludzi, którzy wiedzą, po co przyszli tutaj, dlaczego tutaj są, jaki jest ten punkt dojścia, no to jest po prostu uczta. To jest coś takiego, że wszyscy są skupieni na swojej pracy, na swojej działce, nie odpuszczają. Oczywiście są momenty, kiedy tam w przerwach sobie żartujemy i atmosfera jest luźna, natomiast w momencie próby czy w momencie akcja, komendy akcja, jest pełne skupienie i po prostu każdy daje 120%. Ja patrzyłem na tego biednego Billa Pullmana, który, tak jak mówi Łukasz, przyjechał w takiej skórzanej kurteczce z takim tylko szaliczkiem i kręciliśmy scenę tej peregrynacji dyrektora po Warszawie i akurat, jak się później okazało, scena, kiedy oni są na 30. piętrze, na tym tarasie widokowym w Pałacu Kultury, to była najzimniejsza noc roku i tam było, nie wiem, chyba z minus 20, jakiś gigantyczny wiatr i po prostu myśmy tylko wybiegali na tę scenę Krótko na jedno ujęcie wracaliśmy, on był momentalnie opatulony w jakieś 15 puchówek i po prostu nie wiedział w ogóle, co się dzieje.
To było gorzej.
To była jakaś totalna, dla mnie to była Syberia, a dla niego to już w ogóle jakaś abstrakcja, ale on nie pisnął słówkiem po prostu, nie na jakieś gwiazdowskie sytuacje, że w ogóle, że nie, że coś nie, po prostu wszyscy równo. Przychodził do cateringu, dostawał plastikowy <laughs> talerzyk, nakładał sobie flaczki i zjadał. To normalni ludzie, normalni, pokorni ludzie, fantastyczni fachowcy, świetni w rozmowie. Zresztą on był niesamowity, dlatego że on bardzo chciał poznać też Polskę i z tego co wiem, Łukasz chyba więcej jest w stanie o tym powiedzieć. Sporo, sporo tutaj widział w Polsce rzeczy.
Tak, tak. Znaczy, no, tak, no to ja mówiłem o tej ciekawości świata, nie? Że to nie było tak, że on przyjechał do hotelu, siedział w hotelu, wychodził na zdjęcia. Nie, nie, to w wolnej chwili to on i buszował po Warszawie, jeździł na koło, kto zna Warszawę, tam kupować jakieś starocie, ale też po muzeach chodził. Także ale też nie tylko on, muszę przyznać, bo też poprzedni Manski, czyli William Hurt, miał taką ciekawość Polski i zresztą Lotka, czyli nasza Lotte Verbeek, która grała Eleanor Stone, tą agentkę.
Nasi przyjaciele Rosjanie również.
Też, naprawdę super. To było też to niesamowite doświadczenie, bo to są tacy ludzie tak piękni, takie naprawdę piękne ruskie dusze tam się pojawiły, nie? To było tak miłe jak Sierebriakow, który jest tam, on jest tam gwiazdą naprawdę gigantyczną. To jest tak, że jak on i przyjeżdżał, to pozostali Rosjanie nie chcieli usiąść przy stole, dopóki on nie przyjechał, nie? A on przyszedł i powiedział: Łukasz, ja tu przyjechałem pomóc ci zrobić film, jak masz jakiś pomysł, to powiedz, to ja to zrobię, a jak nie masz, to ja ci pomogę. I ta scena, którą Państwo widzieli z nożem, gdzie on opowiada o demokracji amerykańskiej, ja mówię do Aleksieja, mówię, wiesz co, kurczę, ta scena jest, to znaczy tak, ja ją napisałem, ale ta scena jest za długa. On mówi, nie, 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 to nie, ta scena jest dobra, tylko wiesz co, ja ci ją szybko zagram. I poszedł na papierosa, wraca z tego papierosa i na próbie wziął moją rękę i zaczął napieprzać tak długopisem, że ja byłem pewien, że stracę palec. Po prostu byłem wygięty i powiedział cały ten monolog, z tego długopisu zrobił pędzel. I tak wymyślił tą scenę. Także to też byli niesamowici ludzie. To się naprawdę tak super, super pracowało. I też Żenia Sidichin, na którego tak patrzyłem, który grał tego radzieckiego szachistę, ale też młody Sasza Łobanow, czyli ten, który gra adiutanta, świetny aktor, też normalnie angaż w moskiewskim teatrze, także bardzo fajni ludzie.
Ja jestem bardzo szczęśliwy, dlatego że już pomijam fakt, że ten film oczywiście pojedzie do Ameryki i tam już są jakieś przedpremiery przewidziane. I znowu będą mogli zachwycić się moim aktorstwem.
Natomiast <laughs>
Jak grać pijanego.
no właśnie. Natomiast no fantastyczna przygoda, wiesz, to są takie, to się pamięta takie rzeczy, że to co Łukasz mówi, że od jego marzenia, abstrakcyjnego marzenia, no bo powiedzmy sobie szczerze, ilu znasz dzisiaj filmowców, którzy stawiają tak wysoko poprzeczkę, którzy od razu patrzą gdzieś szerzej i dalej, prawda? Zazwyczaj to jest coś, to może oni patrzą gdzieś, ale się boją i są blokowani, bo producent mówi, stary, w ogóle nie ma szans, w ogóle na to, kto ci na to da, w ogóle, co, przecież on nie przyjedzie. A ten sobie wymyślił coś takiego i to zrobił po prostu. To jest niesamowite.
Tak, ja mam wrażenie, że bo ta agencja w Stanach dostała mój scenariusz w 2012. Ja też mam wrażenie, że to jest ta sama historia. Tylko to tak, to było bardzo dziwne uczucie. Jeszcze jak zobaczyliśmy trailer, to byliśmy przerażeni. Jak zobaczyliśmy film, nie ukrywam, że trochę odetchnęliśmy. No, łączy w tym momencie ten film tylko szachy, nie? Tak to wygląda, nic innego, z czego u nas te szachy no, trochę jednak inną funkcję spełniają. No to w zasadzie wszystko w tej sprawie. Także no, była to dziwna koincydencja w każdym razie.
Ja nie słyszałem o takim filmie.
Proszę bardzo.
Najtrudniejsza? Myślę, że kiedy musiałem odpowiedzieć tak swojej żonie. No.
No szkoda, że ale myślę, że lepszej puenty nie znajdziemy tego podsumowania, bo jest przepiękna. Bardzo dziękuję. Łukasz Kośmicki i Robert Więckiewicz. Dziękuję bardzo.